Siemanko, dzisiaj lecimy 23 km na Biegi Górskie Rabka Zdrój. No, także witajcie, dzisiaj impreza dosłownie za miedzą, 10 minut samochodzikiem od domu, więc grzech było nie skorzystać, tym bardziej, że zrobiłem sobie rekonesans trasy jakiś czas temu i trasa jest przepiękna. Polecimy przez Krzywoń, potem Piątkową Górę, zbiegniemy do Rdzawki, Stare Wierchy, Maciejowa, Rabka, także taka fajna pętelka. Zapowiada się, pomimo tego, że będzie mało ludzi, to fajne ściganie, bo będzie kilka takich osób, z którymi będzie można powalczyć, także liczę na to, że trochę mnie zmotywują, szczególnie w drugiej części, bo jednak ta pierwsza część biegu to wszystko zrobimy sobie na tętno, czyli tak jak to zazwyczaj. Ostatni eksperyment nie poszedł po mojej myśli, także wolę sobie ten początek spokojniutko zrobić i zobaczymy, co wyjdzie z tego w drugiej części biegu. Tym bardziej, że druga część biegu to głównie jest bieg właśnie ze Starych Wierchów, także trzeba sobie dużo sił zachować, żeby nogi nie były zbyt zmęczone, żeby sobie nie pokręcić tam kostek. Natomiast jeżeli chodzi o sam pomysł na ten bieg, to na pewno jakieś pierwsze 6-7 km polecimy sobie zupełnie w drugim zakresie. Potem może lekko przyspieszymy, znowu złapiemy oddech przed tym największym podbiegiem i ten podbieg już z Rdzawki na Stare Wierchy to postaram się zrobić tak nieco mocniej. Będę się postarał wpaść w swój rytm biegowy, również nie patrzeć na nikogo. Na tą, nazwijmy to, końcówkę od 14-15 km w dół, czyli te jakieś 7-8 ostatnich kilometrów, no to już pojedziemy mocno, będziemy łapać tych, co mi uciekli w pierwszej części biegu, także liczę na to, że nogi, które mam nadzieję oszczędzę na tych pierwszych podbiegach, gdzieś oddadzą potem w drugiej części biegu.
O, i tam idzie dziewczynka.
Ok, jesteśmy na Krzywoniu, trzeci kilometr. Ja sobie tutaj okupuję chyba siódmą pozycję. Troszeczkę za mocno zacząłem, ale to nic, zaraz się uspokoję. No, poza Darkiem Markiem, który wyszczelił jak proca, to wszyscy gdzieś tu sobie biegniemy w pobliżu. Ok, mamy piąty kilometr. Właśnie spadam w tej chwili na szóste miejsce. Dobiegliśmy do Zakopianki na Piątkową Górę. Chłopaki z miejsc 2 do 4 w zasięgu. Także myślę, że wszystko się rozegra na tym długim zbiegu. Ja sobie uspokoiłem tętno, złapałem rytm, biegnę bez presji. O to chodziło, na początku się niepotrzebnie podpaliłem, jak zawsze.
Ok, mamy 8 kilometr. Wybiegliśmy z Rabki, bo z Rdzawki już w stronę Starych. Biegnę sobie chyba na piątym miejscu. Chłopaki tam w zasięgu wzroku jakieś 100-200 metrów. No, podkręciłem nieco tętno. Za chwilę będzie wypłaszczenie. To sobie odpocznę. A potem już ogień pod Stare Wierchy. 10. kilometr. Ja dalej sobie na piątym biegnę. Za mną już raczej spokojnie. Czwarte w zasięgu. Może mi się uda przed Starymi Wierchami wyrwać. A jak nie, to ciśniemy potem na zbiegu. Drugie, trzecie trochę odskoczyło. No ale jeszcze 13 km, także nawet w połowie nie jesteśmy. Jest ok. Zbliżamy się do Starych Wierchów. Udało mi się wskoczyć na czwarte. Kolega tam z tyłu teraz ciśnie. A tu przede mną trzecie na rzut kamieniem. Także będzie, coś czuję, dobra walka na zbiegu. Nawet drugie gdzieś tam się przewija. No, zobaczymy. Na razie wszystko dobrze. Jesteśmy za Starymi Wierchami. Słabo coś widać. Udało się wskoczyć na trzecie. Wiesiu tam ciśnie, Witek. Ja biegnę na trzecim. Przemek tutaj na drugim w zasięgu wzroku. Ojej, teraz najcięższa część. Dobra, jesteśmy na Rabce, mamy ostatni kilometr do mety. Było bardzo bliziutko doskoczenia Przemka na drugim miejscu, ale potem pojawiły się mocne skurcze. No i musiałem zwolnić. Teraz pozostaje mi tylko bronienie trzeciego miejsca. Mam nadzieję, że wypracowałem bezpieczną przewagę i dotruchtanie do mety. Ale skurcze łydek głównie atakują. Jest ekipa. Udało się dobiec na trzecim miejscu pomimo skurczy. Idziemy teraz po zupkę. Darek oczywiście na pierwszym. Trzecie wybronione, to jest najważniejsze. No, zasłużona zupka. A potem może jakieś smakołyki na wieczór gazowane.
Perle, no a przede wszystkim wyjątkowe puchary z tegorocznej edycji biegu.